Cześć kochani, tu SimMess. Witam Was w kolejnym odcinku e, mamuśki naszej okultystycznej. I jak widzicie, dzieciaki przylazły nam tutaj nas obudzić w ogóle, <laughs> bo są strasznie, strasznie, strasznie głodne. Ale jak widać, nasza mamuśka nie za bardzo sobie coś z tego robi. No dobra, okej. Jednak postanowiła wstać, ale zabrała się za pisanie książki. A dzieci głodne, głodne i potrzebujące skorzystać z nocniczków. Kochane, najpierw na nocniczek, ty może też w takim razie, a ty potrzebujesz pomocy z nocniczkiem. No cóż, moja droga, w takim razie obawiam się, że jednak tego pisania nie będzie, tylko weź tutaj poproś młody mamę, żeby ci pomogła. O Boże, jakiego ty masz słodkiego tutaj lewka na tyłku. <laughs> Nie wiedziałam, że to tak z tyłu wygląda, jakoś nie sprawdzam. A, e, nasza droga Straw ma tutaj taki pokoik, niespecjalnie jeszcze urządzony, no ale wstawiłam jej łóżeczko i e, szafkę. I tak to na razie się prezentuje. Mm, tak, wiem, że kochane jesteście bardzo głodne. W ogóle już widzę, że mała będzie nam bardzo pomagać, nawet jako dziecko, e, na przykład w ogródku, w podlewaniu i tak dalej, więc e, fajnie. No i w sprzątaniu. E, no dobrze, kochana, czy ty tam ogarniesz? Ogarniesz. Ja zaraz zobaczę, czy my tu mamy jakieś resztki. Mm, coś chyba mamy. A zaraz zobaczymy. Otwórzmy to. Coś tu, mam nadzieję, jest takiego sensownego. No tak, jest tort. To na pewno. I cztery sałatki, super, to dzieciaki się przynajmniej najedzą. Kochanie, jak skorzystasz, to weź sobie porcję. Ty, maluchu, też, głodomorku. Ty też jesteś megastycznie głodny, więc chodź, weź sobie porcję. No i ty, ty jeszcze dosypiasz, to sobie dośpij do końca, ile dasz radę. Chociaż czekajcie, co jest dzisiaj? Dzisiaj jest czwartek, a ty pewnie idziesz do szkoły. Czy ty idziesz do szkoły? Czy mi się wydaje, czy ja mam kolejnego buga pod tytułem, no właśnie, Straw nie chodzi do szkoły. Yy, ja domyślam się, z, z czego to się bierze. Czekajcie, zaraz ją może do szkoły zapiszemy. Wstań, bo nie mogę M C Command Center uruchomić, kiedy, kiedy ten, kiedy śpisz. Jak to jest z tą szkołą? No właśnie, powrót do szkoły, tak. No bo ustawiałam tam dzieciakom w dziesięcioleciach, żeby nie chodziły do szkoły i pomyśl, podejrzewam, że po prostu coś się... Albo, albo to jest tak jakoś dziwnie ustawione, że mi wszystkie dzieciaki ze szkoły wywaliło, albo po prostu coś się zbadżyło. No ale dobra, okej, w porządku. E, chodzisz do szkoły, to chodzisz do szkoły. Czy dostałaś książkę do odrabiania lekcji? Nie dostałaś. To ci kupimy, ale na razie idź po prostu na zajęcia. I tyle. Um, albo może kupię ci od razu, bo potem zapomnę i potem się okaże, że nie odrabiasz lekcji i coś tam. <laughs> Więc kupmy ci może książkę dla dzieci do odrabiania lekcji. O właśnie, praca domowa do podstawówki. Dobrze.
Sheplet.
Eee, twórz, jak się domyślam, jest tu. Dobra. Dobra, zjadłaś? Zjadłaś, super. E, cieszę się, to posprzątaj i może troszeczkę się tutaj e, rozerwij. Możesz na przykład pośpiewać z ptaszkami. Słuchaj śpiewu ptaków. O. E, wręcz prezent. Książkę. <laughs> Mm, nie lubią plonów. O nie. No książki im nie damy. Damy im książkę, jak skończymy podstawówkę. O, to jest dobry pomysł. Ale możesz sobie tutaj z nimi pogadać i coś tu... Mm, czyżbyśmy dostali znowu rachunki? W czwartek? Nie, po prostu jakaś poczta. No to chodź tu sprawdzić. Też jesteś głodna, widzę kiepskie wskazówki dotyczące korzystania z nocnika. Oj, coś tam nie poszło. Zdarza się.
Happy Weedo.
Tak, tak, słuchanie śpiewu y, ptaków, widzę, daje ci trochę rozrywki, ale chyba nie możesz tutaj podejść bliżej.
Rema Yurno. Uh, Wuno Melba.
Y, przeszkadzają te. Czekajcie. Dobrze, <laughs> grzyby przeszkadzały. Kochana, cóż tam było w tej poczcie? Pokaż mi.
Dauba.
Co oni tu przynieśli? A, zabawka dla któregoś z maluchów. Nie wiem. O, ty nie miałeś zabawki. Ty masz jaką, jakąś zabawkę, a ty nie masz jakiejś, żadnej zabawki. Dobrze, to zaraz będzie trzeba może jeszcze jakąś zabawkę któremuś maluchowi kupić. Ale ty, moja droga, najpierw może coś zjedz, bo... Oj, zepsuło się. Oj, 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 chodź tu. Gotuj. Eee, krewetki w panierce? Mm. Zróbmy pierogi. Tu się niestety zepsuło, w związku z czym dzieciaki pewnie nie zjadły. No właśnie. Kochanie, czy ty nie masz czegoś w wyposażeniu, co możesz wciągnąć? Nie masz. No nic, e, musimy sobie jakoś radzić. Szkoda, że dzieci nie mogą zbierać plonów, ale mogą podlewać, więc moja kochana, tutaj proszę cię bardzo, yy, popodlewaj. Jeszcze sobie będę cię prosiła, żebyś sobie tutaj z królikiem, z królikiem pogadała. Yy, mogłabyś go pogłaskać, ale na razie opowiedz mu po prostu dowcip. Będzie się nasza mała Stroł zajmować tutaj obejściem. A to nawet do niej pasuje, więc fajnie. Czy ty możesz... Mm, nie, możesz tylko kupić yy, nowy poziom mm, umysłowy. No super. Ojej, dlaczego, dlaczego? Będą cię żądlić te niedobre tutaj wkurzone pszczoły. Nie fajnie. Nie fajnie. Tak, wiem, kochanie, że jesteś głodny, ale mama już tutaj y, chyba działa. Zaraz coś będzie, także nie martw się, kochanie. Nic się nie martw. Tu widzę, że mamy więcej głodomorków. Weź tu też podejdź. Zaraz mama coś zrobi i będzie wszystko dobrze. Ty, kochanie, potrzebujesz zabawy i uwagi, więc chodź tu, pobaw się, potem obejmij tutaj i pogawosz do misia. E, wiecie, że ja ich nie rozpoznaję, kto jest kto? <laughs> Dla mnie, naprawdę nie wiem, po prostu kompletnie. Dobrze, żółte to jest Briar, to jest Sven, a to jest Flair. Nie mogę, za dużo dzieci! Za dużo dzieci to jest totalnie po prostu nie, wiecie, nie moja bajka, tak? Wsadzisz go tu. Wsadzisz go tu. A dasz mu jeść? Dasz mu jeść? O, dasz mu jeść. Proszę, chyba sam cię poprosił o to, żebyś to zrobiła. No wspaniale, dobrze. To kto tu jest jeszcze głodny? Sven jest jeszcze głodny. No to moja droga, weź tu jeszcze ogarnij Svena. Albo nie, dobra, Sven, weź sobie po prostu porcję, co? Weź sobie porcję. E, ty też jesteś głodna, więc też weź porcję i miejmy nadzieję, że mm, to wystarczy na ten moment. E, nie wiem, czy będę wołać tatusiów do pomocy, ale wydaje mi się, że jeżeli będzie taka potrzeba, no to wiecie, taka konieczność, to prawdopodobnie tak zrobię. Dobrze. Ty nie poszłaś do szkoły, czy po prostu dzisiaj masz wolne? Dzisiaj masz wolne. To w takim razie, jak już tam posprzątasz, to odrób lekcję. Ty, kochanie, jesteś smutny. Co tobie, słoneczko? Jest gorąco. Ojoj, no to się przebierz, słonko. Zmień strój. Gdzie, gdzie d, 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 dresser, dresser, dresser. Zmień strój na ciepłą pogodę. Masz przecież e, strój na ciepłą pogodę. Dlaczego się, kochanie, nie przebrałeś i w ogóle chyba jesteś bardzo, bardzo brudny? Nie, nie jesteś. Ale to co tu tak śmierdzi? No ty śmierdzisz. <laughs> Ty śmierdzisz. Pieluszka pewnie pełna, co? Moja droga, jak tam skończysz, to weź tutaj... A... Nie wiem, co mu jest. Opieka. Daj jedzenie, przygotuj kąpiel, daj napój, umyj. Nie, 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 zmieniać stroju nie będziemy. Ja chcę wiedzieć, czemu on śmierdzi. Bo wszystko, zobaczcie, ma... Mm... A nie, higieny nie ma. Ja patrzyłam na innego, na innego <laughs> syna. O Jezu, dobra, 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 dobra. Opieka nad małymi dziećmi i yy, umyj go. Ty, kochanie, tobie potrzeba zabawy i musisz ten swój pęcherz ogarnąć. Oj, dobrze, to najpierw pęcherz, chodź tu. Skorzystaj z nocniczka, poradzisz sobie chyba sam, bo już tam masz w miarę ogarnięte. Boże, jakie szaleństwo. Ja chyba... Ja chciałam, żeby ona dzisiaj nowego tatusia poznała, ale chyba nic z tego nie będzie. Będziemy się skupiać na <laughs> ogarnianiu rzeczywistości. O mój Boże. Straszne, po prostu straszne. Weź, wyjmij go. Nic ci nie będzie, tak? Podnieś go. Yy, wiesz co, tak, przyjdź, przyjdź. Możesz się do czegoś przydać.
O mój Boże, a może wiecie co, może ona po prostu właśnie przejdzie się gdzieś i spróbujemy spotkać kolejnego tatusia. O, wow, no właśnie. Wow, super, słuchajcie, czasami, yy, czasami przychodzą zupełnie niespodziewanie. Wiesz co, tutaj trzeba wykąpać tego briara, tak? Bo to briar tak strasznie śmierdzi. Tak, briar chyba. No Boże, no tata przyszedł. Zobaczcie, kurczę. Strasznie fajnie, że oni się tutaj tak kręcą. Ale trochę przeszkadzają czasami. No dobrze, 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 dobrze. Zabawa. O, widzisz, poproś tatę, żeby się z tobą pobawił. A nie, to nie jest twój tata. Dobra, nieważne, wszyscy tatusie są tatusiami wszystkich. <laughs> Pokaż mu zabawkę. Patrz, dostałem zabawkę. W prezencie dostałem zabawkę. <laughs> Czemu wszystkie dzieci są smutne? Dziwne. Tobie też się chce zabawy, ale siedzisz na nocniku. Musisz skończyć siedzieć na nocniku i wtedy będzie okazja, żeby się trochę pobawić. W ogóle to, tak, latające tutaj kaczki, ale na to nic nie poradzę. Dzieciaki mogą się bawić w wodzie. Nie róbcie tego w domu, to jest niebezpieczne, ale są Simsy, w Simsach wolno, bo w Simsach nic im się nie stanie. Czy tata ci pomaga w odrabianiu lekcji? Nie, nie pomaga, ale yy, spędza z tobą czas. Też miło, też miło. Schowam jedzenie, <laughs> żeby się nie zmarnowało. Dobrze, moja droga, tylko yy, weź tą książkę, co? Tak, super, bardzo się cieszę. Nie, nie, musiałaś, aha, no nie wiem, nie wiem, co ty właśnie zrobiłaś i po co, ale okej, w porządku. E, idź skorzystać e, i możesz tutaj potem dołączyć, szukaj żab i pobaw się w wodzie. Zrobiłam, wiecie, tu więcej miejsca, bo stwierdziłam, że to jest fajny, fajna, fajny pomysł do zabawy dla dzieciaków, no, żeby, wiecie, troszeczkę się w wodzie potaplały, szczególnie, że mamy lato, jest gorąco, więc e, bardzo pozytywnie i uroczo. Chodź tu ty też, baw się w wodzie. No tylko właśnie starsza siostra mogłaby tutaj podejść i troszeczkę e, ich popilnować, bo to tak, no to nie jest dobrze, żeby takie małe dzieci same w okolicy takiego oczka wodnego przebywały. Czy ty też idziesz? Też idziesz. Ojej. Czyli wszyscy, wszyscy się tu zbierzecie? No chodź tu. Baw się w wodzie, chodźcie tu wszyscy. Moja droga, chodź tu usiądź. Możesz na przykład podziergać. Dziergaj ubrania. Dla zwierząt. O, udziergajmy coś dla jakiegoś zwierzaka.
Oh, Gumao.
Właśnie, posiedź tutaj trochę z nimi i poobserwuj, jak się bawią. A ty mogłabyś buty zdjąć, czy w butach tutaj będziesz się bawić dzieciakami. A widzę, że ojciec też przyszedł obserwować. Tak, że ojej, a czemu ty spięty jesteś? Weź, brykaj z nim. Nie bądź spięty. Halo, może, mam, może mama go trochę pocieszy. E, pożartuj o politykach, dokładnie. Super, uroczo. Uroczo, ale dobrze, fajnie, że tata tutaj przyszedł. Mm. Ja myślę, że w takim razie, skoro on tutaj obserwuje i sprawdza, czy nic się złego nie dzieje, bardzo fajnie, bardzo miło z jego strony, to ty weź tutaj skorzystaj i weź umyj zęby, umyj ręce, zęby i ręce i wybierzemy się może gdzieś, e, tak wiecie, zasłużyła na odrobinę rozrywki, jak sądzę. Ojoj, nogi jej schowało. Co tobie? Płacz małego dziecka. O, no cóż. Czemu płaczesz, kochanie? Przecież wszystko jest w porządku, bawisz się tutaj ładnie. A ty gdzie za- zaszłaś tak daleko? Nasza mała Flair. Zabawa, zabawa, no bawić się miałaś. Ojejku, no i już zmęczona, tak? Już zmęczona. Może się zdrzemnij tu, co? Muszę im namiocik postawić, tylko nie mamy za bardzo kasio-, kasiorki, a mamusia właśnie zaraz pójdzie mm, poszukać kolejnego tatusia zamiast zarabiać. Ha, ha, ha. Czekajcie, wiecie co? Sprzedamy cały plon. Jeszcze zanim wyjdziemy. No dobrze, pomyślałam, kochani, że wybierzemy się naszą mamuśką tutaj do Nowego Świata, bo jeszcze nie miałam okazji sobie tutaj pograć, ale niestety pada. Jestem niepocieszona, bo naprawdę miałam ochotę, że sobie tu, wiecie, miałam ochotę, miałam nadzieję, że sobie tu połażę i obejrzę to ten świat, który podobno jest przepiękny. No właśnie widzę, że jest przepiękny, ale pada. Nie, która jest godzina? Jest osiemnasta, no dobra. Słuchajcie, no wzięłam, przyjechałam tutaj do tego zbudowanego przez kogoś, znaczy przez kogoś, przez twórców gry, eleganckiego klubu. Może sobie tutaj podejdźmy, kochana, i chodź tutaj, zamów, no zamów sobie drinka. Zamów ulubionego, nawet nie wiem, jaki jest twój ulubiony. Zobaczymy, kto tu przyjdzie, bo zbliża się wieczór. E, a ja mam plany na wampira, więc może jakiś wampir się tutaj zjawi. Zobaczymy.
Tutaj widzę, że zbierają się już simowie i nawet sobie tańczą. Tu jest jakaś artystka sceniczna, no okej. Okay. Różni inni simowie. Zobaczymy, co sobie zamówisz za drinka, bo nie ogarnęłam jeszcze, co ty lubisz w sumie. Jestem nawet ciekawa. Tutaj jakiś przystojny sim obsługuje. Ciekawe, czy jesteś może jakimś simem <laughs> okultystycznym. Nie sądzę. Nie sądzę, ale kto wie. Zobaczmy sobie, jak to wygląda ta parcela, bo mówię, no nawet nie miałam czasu ani okazji sobie tu pograć, rozejrzeć się, zobaczyć cokolwiek. W ogóle przepiękne są te yy, pianina. Cudne. Tfu, pianina, fortepiany. Boże, przez Simsy em, zaczyna mi się mylić pianino z fortepianem. Nigdy nie miałam tego problemu, a ostatnio jakoś tak wychodzi. Mm, mm, można potańczyć, popisywać się tańcem. No wspaniale, tylko czemu pada? Dlaczego pada? Jestem taka niepocieszona, że jest taka kiepska pogoda. Czy tutaj ciągle pada? Czy to jest taka, taka, taki świat, że tu ciągle pada? Bo ja tu byłam już tam raz, na chwilę sobie weszłam i też padało. I wcale mi się to nie podoba. Zamówiłaś sobie? Halo? Czy pan ci robi tego drinka? Czy pan jednak stwierdził, że nie? Czy tu po prostu nic nie działa? Nawet robienie drinków nie działa, co? Nie da się tego wykluczyć. Ale zobaczymy, co ty lubisz i miejmy nadzieję, że zjawi się pan wampir. Co to jest? Bridgeport, tak? No dobrze, no to moi drodzy, nasza droga Zośka lubi na drinka, który się nazywa Bridgeport. Okej, fajnie, fajnie. Czemu pada? Nie podoba mi się to, że pada. O! A tak a propos naszych wampirków. To to jest właśnie wampirek, którego stworzyła dla mnie Amaya i którego zamierzam wykorzystać <laughs> tutaj do zapoznania z naszą mamuśką i do stworzenia pięknych wampirzych dzieciaczków. Więc moja droga, proszę bardzo, Kurtuła zajmie się tutaj z panem wampirem. Przywitaj. W ogóle trzeba cię chyba do jakiegoś spa będzie wysłać, moja droga, tak mi się coś wydaje. No dobrze, no usiadł sobie tutaj, to może dodajmy go sobie tu do... Zasłyszane plotki. Okej, możecie pogadać o zasłyszanych plotkach. Zobaczymy, nie wiem, co to jest. Czy to jest z jakiegoś... Czy to jest z nowego dodatku, czy to jest yy, z jakiegoś moda, którego mam, a o którym nie wiem. E, usiądź w takim razie i pogadaj sobie z nim. Ej, ty nie, ty masz sobie pójść. Ciebie tu nie chcemy. No dobra. Whatever.
Plotki prosto z winorośli, co chwilę ktoś się tu oświadcza, sprzyja temu romantycznemu, romantyczny klimat okolicy. Również doskonałe miejsce na randkę. Można, o Jezu, nie mogę się wysłowić. <laughs> hmm, można chociażby pomoczyć się u podstawy ukrytego wodospadu, pooglądać nocą świecące fale, przejść się po plaży lub obejrzeć fontannę w Porto Lumin, Luminoso. Luminoso. Często uczęszczam...
So, so.
Co? Uczęszczam, uczęszczanym miejscem jest oczywiście drzewo zakochanych.
Ah, so so.
Boże, jaka ja dzisiaj jestem nieogarnięta. W ogóle nie umiem czytać. Przepraszam.
Urza Yaza.
Dobrze, poschlebiaj mu w takim razie.
Yo Suevo Yunorg?
Eee, porozmawiaj o różnicach w gatunkach herbaty. Wiecie, wampir długo żyjący to pewnie się na herbacie zna, chociaż pewnie na herbacie z wkładką.
Sharnu? Ah, Yoyim.
Arfin.
Eee, pozachwycaj się też pięknymi motylami i może opowiedz mu niewiarygodną historię.
Kabura. Tibo. Ganir. Gruba.
Pinkubu Koiba?
E, nadal pada! Co się dzieje? Nawet nie pójdziemy na romanty- nad romantyczny wodospad w nocy, bo po prostu jest y, tragicznie.
Mesplima!
Nie podoba mi się to.
Befite Grino.
Wcale, wcale, ani trochę. E, potańczyć w deszczu możecie ewentualnie. Chodź tu. Tańcz razem. Może jakiś wolny taniec, co? Zobaczymy sobie, obejrzymy sobie przy okazji. Nie będę jej jeszcze dzisiaj... Yy... Ojejku, czy ty jesteś smutna? Czemu ty jesteś smutna? Co się stało? Ja już, już jesteś pijana? Już jesteś pijana? Dopiero jednego drinka wypiłaś, dziewczyno. Chyba że wypi- wypiłaś dwa, a ja jednego nie widziałam, bo... Ojej. <laughs> Ojoj, ojoj. Obawiam się, moja droga, że jeżeli on się dzisiaj napije twojej krwi, to też będzie nieźle wcięty. Aha, będziecie tak tańczyć, a ja bym chciała wolny taniec. Czy wolne tańce są zare- zarezerwowane tylko na wesela? O, taniec grupowy. Zatańcz wolny taniec. O, tak lepiej. Panie Alariku, zatańczcie sobie wolny taniec razem. Czy wolny taniec y, powoduje wzrost jak, jakiegoś takiego romantyzmu między nimi, czy jest po prostu wolnym tańcem? I czy to jest jakaś nowa umiejętność? Nie. A szkoda. A dlaczego przy wolnym tańcu nie... Boże, jaki to był długi wolny taniec. Co to w ogóle miało być? Zatańcz wolny taniec jeszcze raz. Czemu tak krótko? Czemu tak krótko trwał ten wolny taniec, co? No, no, no. Nawet wolny taniec jest zbagowany? Może jak mają większe umiejętności tańca, to ten taniec jest, wiecie, jakiś taki bardziej e, lepiej wyglądający. Nie wykluczam tego, jest to bardzo możliwe, bo na razie to, to jest takie drobienie w miejscu. To mniej więcej tak jak ja tańczę. E, bo ja tańczyć nie umiem. O, no mój Boże, no pięknie. Kto tu jest e, kim? Kto tu prowadzi? Ewidentnie u mnie kobiety zawsze są e, prowadzącymi, więc w ogóle mnie to nie dziwi. W ogóle mnie nie dziwi. <laughs> <laughs> Spoko. Bardzo spoko, bardzo mi się podoba. No dobrze. Rozmawiaj podczas tańca w takim razie, a możesz poflirtować też podczas tańca.
Ranashish Habini.
To jest bardzo dobry pomysł.
Uh, Isha
Taniec w deszczu, romantycznie, potem się przeziębicie i będzie problem. Flair nauczyła się chodzić, super. Znaczy nauczyła się, troszeczkę jej wzrosły umiejętności chodzenia. I co? Jesteś pijana i flirciarska. Dobrze, dobrze. W ogóle mnie to nie martwi. Ach. <laughs> O nie, nie mogę. Znaczy wiecie, jakby ja nie mam totalnie nic przeciwko, ale po prostu chciałabym czasami w Simsach zobaczyć to w taki sposób, jak sobie założyłam w danej chwili, tak? Że jeżeli jednak chcę, żeby facet prowadził, no to facet prowadzi. A to jest tutaj takie randomowe. No cóż. Widzę, że on generalnie tańczyć lubi. <laughs> W ogóle muszę Alaryka poprzebierać, bo wrzuciłam go tak, jak mi go Amaya wysłała, a jego taki podstawowy strój jest dość przerażający i w sumie na podryw to bym go tak nie wysłała. Z kim tu będziesz gadać, moja droga? Jeszcze tutaj ktoś chce z tobą gadać? No dobrze, dobrze. Entuzjazmuj się wampirami. A w sumie. I jeszcze sobie tutaj spróbujemy trochę z nim poflirtować, skoro ty jesteś taka flirciarska. Ja mam moda na slow dance i on y, przynajmniej im podniesie też właśnie flir- flirciarskość ten mod, więc nie wiem, czy nie wolę, żebyście zatańczyli właśnie przy pomocy tego moda.
<laughs>
Ale spoko. O, czekajcie, widzę tutaj jakąś tą. Napełnij fontannę. Serem. Mm. Może koktajlem owocowym. Ty musisz do toalety, więc sobie skorzystaj jeszcze od razu. Tak jeszcze popatrzę, co tu jest, czego nie... Poproś. O, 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 dobra, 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 okej. Zaraz sobie tu przyjdziemy może, wzniesiemy jakiś toast z panem Alarikiem. Wiecie, tak... Hej, tu są te, uuu, i wejdziemy razem, o ile ona zaraz nie padnie, bo y, mam dziwne wrażenie, że wybrałam się tutaj i zupełnie zapomniałam, że simy muszą spać. <laughs> Co tu jeszcze jest? Okej. No dobra, no. No pada, no trudno, ale wiecie, do takiej ciepłej wanny bąbelkowej to nawet w trakcie deszczu, zresztą jest daszek, więc może to jest dobry pomysł, żeby właśnie sobie tutaj razem weszli, ale najpierw zobaczymy, czy damy radę na przykład toast razem wznieść. Czy po prostu sama będziesz wznosić toast? Nie no, on chyba podejdzie. Czekajcie, bo tu idzie, więc poczekamy na niego. Nie wiem, czy on idzie tu, czy on idzie... A, idzie sobie. O, Alarik, Alarik! A ty gdzie jesteś? Też na dole gdzieś, ale idziesz na górę. A Alarik idzie na dół. Mijacie się, moi drodzy, mijacie się, no jak to w Simsach. Czy kiedyś było tak, jak wszyscy chcieliśmy? Nie, zawsze jest odwrotnie, Simy zawsze robią nie to, co byśmy chcieli. Alarik, chodź tu, bo nasza...
Refsi.
<laughs> <laughs> Okej, tak.
Udrip Shuli.
Za dzieci, za okultystycznych tatusiów i za okultystyczne dzieci.
Biminap.
Musisz niedługo nowego tatusia tutaj zaprosić do klubu. E, o, chodź tu, kochana. Czy Alarik sobie poszedł? Bo wydaje mi się, że chyba sobie po prostu poszedł, zostawiając nas samych. Nie wiem, może nie lubi długo e, przebywać w deszczu. No nic, kochana. W takim razie wejdź sobie tutaj e, i posiedź w tej wannie z hydromasażem, a tu jest jakiś przystojny sim. Jak wam się Alarik podoba? W sumie nie przyjrzeliśmy się mu jakoś za specjalnie, bo jest ciemno. E, a on sobie poszedł. Chciałam go tutaj zaprosić do tej wanny, ale obawiam się, że niestety nie mogę. Nie mogę chyba. Nie mo- mogę na przykład zrobić podejdź tu razem? No nie mogę, rozumiem, poszedł już sobie. No nic, no dobrze. To nasza mamusia się tutaj jeszcze przez chwileczkę y, zrelaksuje w tej wannie z hydromasażem. Nasz wampir mm, chyba był po prostu głodny, może nie chciał jej atakować tak od razu, nie wiem, nie wiem, trudno powiedzieć.
Ah. Oh. Vivo.
E, może nie jest w jego typie.
Uh-huh. Plaza.
Zobaczymy w następnym odcinku. Ja się postaram nad nim trochę bardziej popracować.
Ah.
Może zorganizujemy jakieś spa w okolicach jego miejsca zamieszkania albo coś w tym stylu.
Uh-huh.
Myślę, że muszę też naszą mamuśkę wysłać może na jakiś basen albo do jakiegoś, no jak to się nazywa, na jakąś salę ćwiczeń.
Ah, Glena Huzi. Uh-huh.
<laughs> Wiecie, o co chodzi. No bo no niedługo nam się tutaj może nasza mała Sofii trochę roztyć. Przy tej ilości dzieci trzeba dbać o linię, a przede wszystkim to trzeba dbać o zdrowie, o mięśnie i wiecie, siłę fizyczną. Więc może się gdzieś wybierzemy. Tak czy inaczej, kochani, mam nadzieję, że Wam się podobało, a tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam miłego simowania, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!